Mamy to! Bessa jest odwołana. Tak podobno już ludzie mówią. A nie, niektórzy w sumie piszą, że lecimy dalej. Ciężko dzisiaj za nastrojami inwestorów nadążyć. Ja wiem, że jeszcze tydzień temu lecieliśmy w przepaść bez dna, ale wiecie, tydzień dużo się może zmienić. Kto z Was kupował ostatnio akcje na spadkach w piątek albo w poniedziałek? Martwiliście się, czy lecimy dalej i lepiej nie przesadzać? A może liczyliście, że zaraz polecimy do góry? Ja jestem z tych, którzy nie mieli dodatkowej gotówki i kupili za resztę środków kilka akcji. Jak to mówią, lepszy rydz niż nic. Natomiast jeżeli chodzi o moje zakupy jeszcze w marcu, to raczej było spokojnie, jak można to tak nazwać. Udało mi się już spłacić zadłużenie w funtach, ale kosztem mniejszych zakupów w marcu i kwietniu. Ale mimo to kilka dodatkowych akcji wpadło do mojego portfela i dzisiaj sobie również na to zerkniemy. Ja nazywam się Tomek, jestem autorem bloga inwestordywidendowy.pl. Od 2022 roku zainwestowałem ponad 320 tysięcy złotych w akcje spółek dywidendowych, przede wszystkim z polskiej i brytyjskiej giełdy. Jeżeli da się zbudować sensowny dochód pasywny ze spółek dywidendowych, to planuję tego dokonać w najbliższych latach. A Was zapraszam do systematycznej aktywności, coś na zasadzie budowania portfela dywidendowego, tylko że zamiast dokładać kapitał i kupować co miesiąc kolejne akcje dywidendowe, możecie oglądać każde wideo do końca oraz pod każdym wideo zostawić lajka i komentarz. Patronem kanału jest XTB, polski broker, któremu podoba się co robię i chętnie to wspiera. Sam osobiście korzystam z usług XTB od samego początku. Co prawda akcji XTB w swoim portfelu nie posiadam, ale może to się kiedyś zmieni. Jednak to nie zmienia faktu, że jest to aktualnie na polskim rynku broker z najlepszą ofertą dla długoterminowych inwestorów. A po wprowadzeniu takich udogodnień jak konta IKE czy karty wielowalutowej tylko potwierdzili swoją pozycję. Dla zainteresowanych kontem XTB w opisie znajdziecie link afiliacyjny do strony brokera, a dodatkowo kolejny link zaprowadzi Was na mój blog, gdzie krok po kroku opisuję, jak założyć konto w XTB oraz jak wygląda podstawowa obsługa konta. Porozmawiajmy sobie jeszcze dzisiaj o ostatniej sytuacji na rynkach kapitałowych. Są spadki, wszystko świeci na czerwono. Ogólnie widzę, że dużo zamieszania to spowodowało. Ale czy tak powinno być? Artur, jeden ze słuchaczy, zostawił pod jednym z postów na Facebooku taki oto komentarz. Oto moja odpowiedź na te całe zamieszanie, które wczoraj umieściłem na swojej grupie. Giełda spada, co robić? Ostatnie dwie sesje przyniosły mocne spadki, nie tylko na naszej giełdzie, ale też globalnie. I jak zawsze w takich chwilach pojawia się panika. Zaledwie 2 dni kilku inwestorów zapytało mnie, sprzedawać, kupować, co teraz robić? Jednocześnie w sieci wybuchła fala ekspertów i mędrców, którzy już wiedzą wszystko. To już bessa, nadchodzi krak, gospodarki się zawalą, kiedy skończy się korekta. Jakby naprawdę ktoś wiedział, kiedy to wszystko się wydarzy. W takich chwilach przypomina mi się genialne zdanie Johna C. Bogle'a, założyciela Vanguarda. Jesteśmy coraz bardziej otoczeni przez informację i coraz bardziej odcięci od wiedzy. Ja dodam, otoczeni informacją, która niewiele jest warta. Jeśli jakiś guru mówi ci, że wie dokładnie co i kiedy się wydarzy, to prawdopodobnie mówi ci bajkę. A więc co robić? Jeśli masz strategię i długoterminowy plan, nic nie musisz zmieniać. Jeśli go nie masz, no cóż, Najwyższy czas go stworzyć. Wiem coś o tym, bo sam przez lata go nie miałem. Właśnie w takich momentach, kiedy większość się boi, rodzą się największe szanse. To wtedy budowane są fortuny. Dlatego pamiętaj, bój się i rób. Z głową, z planem, bez paniki. Za rok, dwa, trzy możemy spojrzeć wstecz i powiedzieć, to był dobry moment, w którym należało działać. Świetne podsumowanie aktualnej sytuacji. Jakąkolwiek masz strategię inwestycyjną, najważniejsze, abyś ją realizował. Na pewno każdy mniejszą lub większą uwagę przykłada do zarządzania ryzykiem. Ale na pewno również każdy bierze pod uwagę, że wzrosty muszą się kiedyś skończyć i spadki co kilka lat są nieuniknione. Zdecydowanie lepiej planować, jak się człowiek zachowa w takiej sytuacji, kiedy jest dobrze na rynku, niżeli dzisiaj. Ja się skupiam na kumulowaniu akcji dywidendowych, aby coraz więcej dochodu mi generowały, więc zmiana cen moich akcji nie robi mi większej różnicy. Tak długo jak firmy działają, zarabiają i mają z czego mi wypłacać dywidendy, to jestem zadowolony. A jak są większe spadki, to po prostu znaczy, że kupię więcej akcji z atrakcyjną stopą dywidendy, o którą było coraz trudniej w ostatnich kwartałach. Ja miałem konkretny plan od początku. Czasami od niego mniej lub bardziej odpływałem, ale od jakiegoś czasu wróciłem do źródła i jakoś tak lepiej mi się inwestuje, a spadki niespecjalnie wywołują we mnie jakieś emocje. Tak jak Artur pisze, dzisiaj wszyscy panikują, ale za kilka lat jak indeksy będą wykręcać kolejne rekordy, to okaże się, że ci co kupowali akcje, jak inni się bali, najlepiej na tym wyszli. Tak samo było w 2022 roku czy 2020 roku. Sam pamiętam, jak uśredniałem sobie zakupy przez cały 2022 rok. Najlepsze moje pozycje w portfelu pochodzą właśnie z tamtego okresu. Wiele razy widziałem komentarze, że to bez sensu, a wyniki indeksu polskiego WIG20 licytowano datami historycznymi, a niektórzy nawet czekali, aż WIG20 zahaczy o chrzest Polski, czyli 966 punktów. Dzisiaj mamy 2400 punktów, a w dołku dobił do 1400 punktów, więc możecie sobie wyobrazić, jaki był sentyment na rynku, jak niektórzy oczekiwali spadku o kolejne 40% od dołka. Sęk w tym, że dzisiaj nikt nie chce kupować i możliwe, że tak już zostanie w 2025 roku, a i może dłużej. A jak się okaże, że za 2 lata indeksy będą robić kolejne rekordy, to usłyszycie, że mieliście szczęście, że wtedy kupowaliście akcje. Tylko to szczęście tak naprawdę się nazywa konkretna strategia i jej realizacja. Więc tak jak Artur pisał, jak masz strategię długoterminową, to sobie ją dalej systematycznie realizujesz, a jak jej nie masz, to czas najwyższy na nią popracować. To może teraz coś z innej beczki, albo platformy i kilka wykresów na pokrzepę ducha. Autor Tomo. 3 porady dla inwestorów, by zarabiać. Unikaj lewara, kupuj dobre fundamentalnie spółki w transzach, a jeśli nie wiesz jak je wybrać, to kupuj ETF na indeks. Spadki takie jak teraz, bądź w covidzie traktuj jako okazję. Krachy na giełdzie co do zasady są znacznie krótsze niż hossa. Unikanie kredytu brokerskiego to nie koniec świata, ale na pewno spokojnie się bez kredytu inwestuje. Oraz pamiętajcie, jak myślicie, że jest tanio i sobie użyjecie kredytu, aby trochę więcej akcji kupić, To zawsze <laughs> może być jeszcze taniej. Sam to przerabiałem. Aktualnie dopiero zadłużenie w funtach spłaciłem i jestem z tego bardzo zadowolony. Przerabiałem to na własnej psychice i mogę podpisać się obiema rękami pod tym punktem. A reszty chyba nie trzeba komentować. Są to tak dobre i jasne podpunkty. A co do spadków, to Warren Buffett kiedyś powiedział: kiedy kupujesz akcję spółki, musisz być przygotowany na to, że cena akcji poleci 50% w dół lub więcej i musisz czuć się z tym komfortowo. Także tego, panie i panowie, mamy jeszcze chyba sporo zapasu do takich spadków na większości spółek. A teraz grafika od Options for Fire. Pozdrawiam przy okazji, bo obraził się na mnie, że nie wspomniałem o nim w wideoopcjach. Postanawiam poprawę. Jak oddalimy wykres dla 500 największych spółek w USA, to ten mały spadek na samej górze to aktualna sytuacja. Rzeczywiście świat się kończy. Zauważcie, że jak ktoś był na rynku od 2000 roku, to długo musiał czekać na odrobienie strat. Wyobraźcie sobie, że w 2000 roku zaczynacie inwestować i kupujecie swoje pierwsze akcje. Dostajecie od razu mocnego kopa w portfel. Ale po delikatnym zryciu psychiki wracacie do gry, znowu jest hossa, ceny akcji rosną i tak do 2007 roku. Piękne czasy. Pewnie cieszylibyście się ze wzrostów i czekali, jak zaraz odrobicie straty z 2000 roku. A tu ząg, kryzys finansowy i kolejny kop w portfel. I lecicie na dół z wycenami waszych kumulowanych przez lata akcji jeszcze niżej niż w 2000 roku. W takim momencie wasza już poturbowana psychika mogłaby być większej ilości elementów niż najliczniejsze puzzle od trefla. Na szczęście potem już było tylko lepiej, ale ile lat na rynku trzeba było być, aby się tego doczekać? W takich scenariuszach jestem przekonany, że mnie osobiście tylko inwestowanie dywidendowe by uratowało, w innym przypadku bym zdrowy z tego nie wyszedł. A dzisiaj? Ciężko to nawet nazwać problemem. Jest naprawdę dobrze. Ja po 3 latach znowu jestem z wartością portfela poniżej mojej ilości wpłat. Co prawda 3 lata to nie 15, ale i tak mam zamiar dalej kumulować kolejne akcje. A jak jesteśmy w podobnym momencie jak w 2000 roku? W mojej strategii to nie robi większej różnicy, a w waszej dacie radę przetrwać taki okres jak od roku 2000 do 2015 na rynkach finansowych? A no i prawda jest też taka, że nasz portfel dywidendowy by pewnie lepiej wyglądał, jakbyśmy cały czas nabywali kolejne akcje i uśredniali ich cenę, a przy okazji reinwestowali wszystkie dywidendy. Jednak i tak warto sobie chyba taki scenariusz wyobrazić i gdzieś tam psychicznie na takie coś przygotować. I z innej beczki. Podobny wykres, ale z naniesionymi kryzysami, wydarzeniami z przeszłości. Na świecie co chwilę się coś dzieje i co jakiś czas wydarzenia wpływają na rynki finansowe w drastyczny sposób. Po prostu trzeba tak dobrać strategię, abyśmy mogli ją egzekwować bez względu na to, co się dzieje. Nad wydarzeniami na świecie nie mamy kontroli, ale za to mamy 100% kontroli nad naszymi decyzjami, a przynajmniej tymi świadomymi. A tak jak napisał Przemek, widząc takie czerwone obrazki i działając w tym okresie sprawimy, że w długim terminie wyniki naszej inwestycji będą lepsze, a nie gorsze. Swoją drogą są tam jakieś 3 zielone kropki, kto wie, co tam się obroniło. Ja mogę powiedzieć, że jak wszystko leciało w dół na łeb na szyję, To mi na zielono świeciły się akcje Teksta. Ot taka zabawna podmianka, bo Tekst to od kilku miesięcy na czerwono się ciągle świeci, kiedy wszystko naokoło rosło. A żeby wam nie było smutno, to może zerknijmy jeszcze, jak wyglądały rynki w środę po ogłoszeniu przez Donalda Trumpa, że jednak z tymi cłami to oni sobie dadzą jeszcze 90 dni spokoju i poczekają. Jak to mówią, i bądź tu mądry. A jeszcze na koniec taki gość, co się nazywa dywidendowy inwestor. I pytanie, kiedy ostatni raz zarobiłeś pieniądze, nie pracując na nie, nie wymieniając na nie swojego czasu? Ostatnio mam bardzo dużo ciekawych przemyśleń na temat inwestowania oraz tego, co robię. Naprawdę jestem bardzo zadowolony, że wybrałem inwestowanie dywidendowe, bo idealnie do mnie pasuje i spełnia wszystkie moje oczekiwania. Co prawda jest w tym trochę pracy, ale z każdym rokiem jestem coraz bardziej świadomym inwestorem i utwierdzam się w tym, że to był dobry wybór. To, że zarabiam bez zamiany większej ilości czasu na pieniądze, jest najlepszą rzeczą, jaka mnie spotkała. Naprawdę polecam ją każdemu. Oczywiście nie tylko inwestowanie dywidendowe się do tego nadaje, są inne wehikuły, ale wybór należy już do Was. A teraz przejdźmy sobie do konkretów, czyli jakie ostatnio zakupów dokonałem i jakie akcje dołączyły do mojego portfela dywidendowego. Jeżeli chodzi o moje wpłaty do portfela dywidendowego, to zmotywowany tym, aby szybciej spłacić zadłużenie, wrzuciłem w niego co tylko znalazłem pod ręką. W marcu robiłem kilka wpłat z różnych źródeł, ale koniec końców uzbierało się 2000 zł na konto w XTB, 5300 funtów i 265 dolarów na konto w Interactive Brokers oraz 447 funtów, które zarobiłem na premiach opcyjnych. Dosyć sporo środków dorzucałem w marcu, ale powiedzmy sobie szczerze, że wystrzelałem się z gotówki i kolejne miesiące będą, że tak powiem, normalne jak dotychczas. Jeżeli chodzi o same zakupy, w marcu to za dużo się nie działo. A było to spowodowane tym, że jak najszybciej chciałem się pozbyć zadłużenia w funtach. Co już mogę Wam powiedzieć, że po kwietniowych wpłatach mi się udało. W marcu zrobiłem dwie mniejsze transakcje. Klasycznie, jak to robię od początku roku, kupiłem 6 akcji Realty Income i tym sposobem dalej zwiększam mój miesięczny dochód z dywidend od tej spółki. Co ciekawe, po ostatnich spadkach, jak sobie zerkniemy na cenę akcji, to wcale nie wygląda to tak tragicznie jak na innych spółkach z USA. Aktualnie posiadam 20 akcji i do 100 akcji, powiedzmy szczerze, jeszcze mi brakuje. Natomiast drugą spółką, której akcje kupiłem w marcu, jest Kruk SA. Kupiłem 6 kolejnych akcji spółki i tym samym powiększyłem moją pozycję na tej spółce do 36 akcji. Ostatnio Kruk jest na sporej promocji, więc dobrze, że jeszcze sporo zakupów przede mną. To były dość skromne zakupy w marcu, ale jak już będę miał wyzerowane zadłużenie, to będę mógł większe zakupy robić. Swoją drogą, zabawnie to moje spłacanie się zgrało z ostatnimi spadkami. Co prawda nie miałem margin call, czyli wezwania do uzupełnienia depozytu, bo moje akcje są za mało warte. Tak się może dziać z portfelami na kredycie po większych spadkach. Jednak jakbym nie spłacił tego zadłużenia, to mogłoby być w pewnym momencie nieciekawie. Ot taka dla Was przestroga, aby uważać z zadłużaniem się u brokera. Fajnie się kupuje akcje na kredyt i fajnie się liczy później dodatkowe dywidendy z nich, ale gorzej się je później spłaca. No i najgorsze, co może być, to promocje na rynkach, które nas omijają. A co będzie dalej? Po ostatnich spadkach widziałem, Że już wywieszono w wielu miejscach szyldr idzie bessa, aczkolwiek później przyszły wzrosty i nikt nie wie, co się dzieje. To, że mamy odbicie, to nie znaczy, że nie możemy znowu lecieć dalej. A z drugiej strony, te ostatnie spadki mogą się okazać korektą. Nie wierzcie, że da się przewidzieć, co się aktualnie stanie, tym bardziej, że decyzje polityczne nam mocno potrafią rzucać ostatnio rynkami. W naszym przypadku większej różnicy nie ma. Odbębnimy swoje w pracy, za zaoszczędzone pieniądze z wypłaty kupimy dodatkowe akcje, abyśmy mogli zbierać więcej dywidend. I tak w koło Macieju. Niech się te nasze dochody bez naszego większego udziału mnożą. Ciężko tutaj się odnieść do ostatnich wydarzeń na rynku. Jednego jestem pewien. Im więcej poświęcamy uwagi, im więcej czasu o wydarzeniach czytamy czy oglądamy, tym nasza psychika będzie w gorszym stanie. Inwestowanie dywidendowe to nie tylko sposób na pomnażanie kapitału, ale pewnego rodzaju filozofia wymagająca cierpliwości, konsekwencji i odporności na rynkowe burze. Ostatnie tygodnie z ich spadkami i odbiciami były dla wielu inwestorów rollercoasterem emocji, ale dla inwestora dywidendowego to powinien być tylko kolejny etap realizacji planu. Akurat w moim przypadku to polega na kumulowaniu akcji generujących dywidendy niezależnie od krótkoterminowych wahań. Daje mi to spokój i perspektywę stabilnego dochodu pasywnego w przyszłości. I dokładnie na tym się skupiam. Na tym, co ja osobiście mogę kontrolować, czyli na kolejnych zakupach akcji i powiększaniu strumienia dywidend. Jakakolwiek jest wasza strategia inwestycyjna, to jedno jest pewne. Strategia i długoterminowe myślenie to klucz do sukcesu na giełdzie. Spadki to nie koniec świata. Okazja dla tych, którzy mają plan. Zachęcam Was, abyście znaleźli własną ścieżkę, czy to dywidendy, czy inne strategie i trzymali się jej, nawet gdy rynki szaleją, albo przede wszystkim kiedy rynki szaleją. Jak to Artur pisał w swoim komentarzu, bój się i rób, z planem i bez paniki. Wydaje mi się, że jest to dobre podsumowanie dzisiejszego odcinka. Inwestowanie dywidendowe to dla mnie nie tylko liczby i wykresy, ale też sposób myślenia, który pozwala zachować spokój w każdych warunkach. Skoro już mowa o tym, jak realizuję swój plan, jak radzę sobie z rynkowymi zawirowaniami, to jak jeszcze nie widzieliście, to zapraszam Was do obejrzenia mojego poprzedniego wideo, które zaraz powinno Wam się wyświetlić na ekranie. A Wy wykorzystaliście ostatnie spadki na jakieś dodatkowe zakupy? Posiadacie w ogóle pozycję gotówkową na takie okazje? I jeszcze klasycznie na koniec ruch z Waszej strony. Dzięki temu mogę coś zmienić na świecie, a Wy w tym mi możecie pomóc. Zostaw najlepszy komentarz, zasubskrybuj kanał, a jak jeszcze nie dałeś łapki w górę, to śmigaj po nią. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.